Cześć, witam Was w drugim odcinku na moim kanale z serii Ark PvP. Chciałbym przypomnieć tylko o łapce w górze i subskrypcji, które pomagają mi w rozwoju kanału. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Po oswojeniu gryfa zaprosiłem mojego kolegę do gry, żeby pomógł mi w zbieraniu surowców, a także w samym PvP. Możecie go znać między innymi z moich streamów, a także z kanału Gamma Kidosek. Link do jego kanału macie w opisie. Gdy wszedł na serwer, musiałem oswoić dla niego pterka, żeby miał czym lecieć do naszej nowej bazy. Jak sami później zobaczycie, nie mógł tam przyjść parazaurem ani żadnym triceratopsem. Siodło już ci robię. Mogę zrobić osiem, jak potrzebujesz, ale chyba nie potrzebujesz.
Już tyle to nie.
Dobra, w sumie spoko level pterka będzie sto dziewięćdziesiąty.
Dobra. <clears throat> Ja już, ja już lecę do...
To ja tu czekam na ciebie.
Biegnę do bazy.
To idziesz czy nie?
Dobra. No idę, idę.
Dzisiaj w planach mamy zbudować też, ale tak, ale zbudować już naszą bazę.
Zrajdować jakieś bazy też.
W końcu.
Niestety, no jestem tutaj przy tej, przy bazie naszej.
A dobra, to jestem troszkę dalej, to poczekaj na mnie tam chwilę.
O, widzę cię. Usypiam kolegę. O nie! On mi miśka bije i coś od niego ukradł.
Nie ukradł nic, bo one nie kradną.
A nie, a one chyba kradną.
Nie, to, to te.
Daj.
Dobra, chodź. Jakby ktoś nie wiedział, na tym serwerze dostaje się start kit, w którym można dostać właśnie e, tego e, miśka aberracyjnego na dwusetnym poziomie, na dwusetnym ponad poziomie, dwusetnym dwudziestym, coś w tym stylu.
No tak, a jeden miś... Miśka. Na dość wysokim poziomie.
Choć już pterek jest os- oswojony.
No. To ja tego Moszopsa pozostawię.
No, zostaw go.
Ale on...
Dobra, zostaw go. Dobra, to chodź, masz już siodło na pterka, weź sobie go w tego, w kraju yy, i chyba lecimy.
Pierwsze...
Mój misiek, chyba go zostawię też, bo nie potrzebuję.
O, może, może, może.
Ja sobie wezmę wywkę, <clears throat> wywkę w tego, w krajopoda i wezmę to, co mi...
No. A nie, to... A dobra. A nie możesz po prostu, żeby za tobą leciało?
Wiesz co, ona jest za wolna i bym bardzo długo musiał na nią czekać. Coś jeszcze, co on potrzebuje? Nie.
No dobra. Nie no, zostawiam tego Moszopsa.
Dobra, no to chyba lecimy. Troszkę sobie wagę dam gryfowi. I dobra, możesz lecieć za mną. Przeleciliśmy pół mapy w stronę naszej starej bazy po to, żeby zebrać nam surowce potrzebne do budowy w nowym miejscu.
Zbieramy i wszystkie szafki.
Nie, dobra, chyba jestem trochę pomieszczony. Nie, szafek nie ma przecież. Przez następne dziesięć minut zbierałem wszystkie fundamenty, ściany i sufity po to, by mieć z czego budować w nowym miejscu. Gdy już mieliśmy lecieć do nowej bazy, okazało się, że Gamma Kidosek musi coś zrobić. Gdyż tak stałem i się nudziłem, pomyślałem sobie, że uśpię go i przeniosę nad przepaść.
Usypiamy go, gdy go nie ma.
Co jest? Czemu on nie śpi dalej? No dobra. Kusi. O, i śpi. Dobra. Gdy go nie ma, zniszczę sobie jeszcze te fundamenty, żeby nie było, że zostawiamy w jaskini niepotrzebne rzeczy. A! Uff. Myślałem, że mam na sobie klatę i sobie polatam. Mam swoje skrzydła. Ale się myliłem. Tak właśnie sobie polatałem. Wezmę go w pazury, żeby mógł z nim polatać sobie. Ile on ma w sobie, że ja jestem przeciążony, biorąc go gryfem? Ogólnie mam dla was pytanie, jak wam się podobał poprzedni odcinek, który nagrałem z Arka P V P, bo według mnie wyszedł fajnie. Gdy czekałem, aż on wróci, stanąłem na skale i zacząłem do niego strzelać z kuszy.
Dzień dobry.
Jesteś nad przepaścią, więc uważaj. A ja próbuję cię ze skały złapać w bole, żeby mieć content. <laughs>
<laughs> Kon-, poczekaj, ja sobie odpalę nagrywanie i sobie zmienię, żeby mi w... Bo nie wiem w jakich to... W ilu pikselach. Wyjść... Obraz. Rozdzielczość.
Ale nie musisz tego, nie musisz robić wiz- wizualizacji dźwiękowej dla widzów. Moich.
Okej. Dobra, dam sobie pięćdziesiąt F P S-ów. Trochę mniej, żeby... No bo mi o wiele... Dobra, nagrywamy. Co się stało? Aha.
To je porwanie. <laughs>
To się dopiero nazywa content.
Content.
Dobra, weź berkami ulecz.
Nie mam berek. Mogę ci dać zgniłe mięso. Masz, dam ci jedzonko. A nie, ty masz berki. Jeszcze zgniłe mięsko sobie zjedz. To się nazywa content, quality content. I tobie też się rozwaliła klata. Dobra, chodź lecimy.
Serio?
No, chodź lecimy już.
Nie, nie, nie.
I tak właśnie rozpoczęła się wojna.
Będziesz spał zaraz.
Zaraz ktoś będzie spał.
Weź, dobra, już stop, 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 stop. No i zniszczyłeś mi rękawiczki.
No. Uuu. Nice aim, bro. Ej.
W sumie to...
Oj, oj, oj.
To się martwię, po prostu ci pterka złapię.
Nie ma. No i chcesz nie... Chcesz... Czemu jak ty nie jesteś uśpiony?
A że... No bo padamy na ten... No kurde, jakiego ty masz...
Aż się z-, żem zmęczył.
Dobra, dobra, mam cię, mam cię. No nie strzelaj! No nie śpię! Weź, dobra, już, stop.
Ty, ale ci to rośnie.
Tego nie było! No.
Nie, dobra, quality content, to zostawiamy.
Zostawiamy. Tylko muszę wyciąć to, że przegrałem. <laughs>
<laughs> Bo jak ci zaraz dobiję i się kończy teraz, pana to co robię.
Oj, tak, tak. Weź, nie bij, please. Weź daj mi jagódki.
A nie mam, poczekaj, chyba mam, nie wiem, nie mam.
Masz jeszcze. Nie, nie masz już. To pozbieraj. Dobra, to lecimy w to nowe miejsce.
Ale że samowłókno.
Przecież możesz skoczyć w dół, masz skrzydła przecież.
Numer. I co? Ale nie wrócę.
No, pterka sobie zawołasz. A tak serio masz zniszczoną zbroję.
No wiem, sprawdzałem już, a ja wody nie mam.
Ja mam wodę.
O Boże, wiesz, żebym prawie na serio skoczył?
To co, idziemy do tej nowej bazy? Dobra, to chodź, idziemy do nowej bazy.
Ten... Aha, ty... Co? Przytrzymaj, aby, albo bole na niego założyłeś.
Quality content. Dobra, to czekam przy wejściu.
Co?
Tu karkinosy są?
A co jakby nie masz łatwiej.
Są karkinosy.
Dawaj, łapiemy.
Nie, ale karkinosa trzeba, wiesz jak się łapie karkinosy, czy nie?
Jak?
Trzeba wziąć armatę i im w łeb strzelać. Armatą.
Serio? A nie da się strzałami?
No. Nie. Strzałami na nie nie działa. Jeśli działa, to tylko jakiś tam mikro... Czekaj, bo tu jest od razu są dwa z tego.
<clears throat> Armaty. Ty, a ja, ja akurat na trzydziestym piątym armatę odblokowałem.
Pięćdziesiątka. Ale nie taką inną. To jest katapultę chyba trzeba użyć. <clears throat> Który ty masz tak parazaurze?
Ktoś ma nowy level? Ja już sprawdzę.
Pięćdziesiątka czwórka.
Będzie wtedy... Weź zostaw.
Porwanie. Nawet cię nie mogę, nawet nie mogę się z tobą ruszyć, jesteś tak przeciążony.
Bo ja...
W sensie ja, mój, mój gryf jest przeciążony.
No. A wiesz, że prawie cały mój ekwipunek jest zapełniony ze...
To chodź tutaj. To chodź tutaj. Widzisz gdzie? Tu jest to fajne miejsce.
To lata.
Patrz, tu jest to fajne miejsce. Które uważam, że jest spoko, bo jest tylko jedno wejście. W sensie takie... Jest dość małe i można sobie najspokojniej tutaj... Widzisz gdzie?
Poczekaj. No, nie widzę. Nie widzę, no, nie widzę, Boże.
Gdzie ty jesteś jeszcze dalej? Na górze tam? Jeszcze dalej? I teraz wlatujesz tutaj na górę. I masz tyle miejsca.
No, okej, no. Taka nie, nie najgorsza baza.
A tu jest, patrz, możesz się schować za teksturami. Z tej strony widzisz teksturę, a jak schowasz się za, za tym, to tu nie ma tekstury i ja widzę ciebie przez ścianę teraz. Chodź sobie to zobaczysz. Siądź z pterka i chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Tu, tu, tu chodź, widzisz?
No.
I chodź teraz tutaj, widzisz, że tu jest wejście.
Ano.
I wejdź tu i zobacz, że nie ma z tej strony tej, tej ściany.
Widzę. Ty, to tu można zbudować bazę.
Wiesz co? Nie, bo może mogą to złapać za... A to, aha, bo to jest... Wiesz co, nie, bo to mogą złapać za cheating, wiesz, trochę, ale ja bym po prostu zbudował w tym miejscu i tak będę to chciał obudować bardziej, więc zbudował w tym miejscu i tyle. Jakbym mógł cię poprosić, wziął, mógłbyś wziąć nawet gryfa. Poczekaj, tylko sobie zbuduję tą bazę, zbudujemy. Nie mam do końca surowców, ale dobra. To tu zbudujemy, tak, bo tu budujemy. W tym momencie zacząłem budować nową bazę w bardzo fajnym według mnie miejscu. Po zbudowaniu bazy zaczęliśmy zbierać bardzo dużo potrzebnych nam materiałów. Poleciałem na zimę po to, by pozbierać ropę, żeby móc skraftować fabrykator. W następnym odcinku będziemy jeszcze wyposażać na pewno naszą bazę. E, zajmiemy się pewnie także pierwszym rajdem w końcu, poza odcinkiem. Pozbieramy sobie materiały na pewno na rajd. Problem jest taki z tym, z tym strojem szybow-, szybowniczym na klacie, że na zbroi, że wtedy marnuje też, co się zużywa się zbroja, gdy, gdy szybujemy. Na pewno będziemy musieli kiedyś zrobić e, golem. E, lawowy golem jest taki, to jest taki mini boss na Valguero lub Ragnarok. Po skraftowaniu fabrykatora zacząłem się bawić w meblowanie bazy. Zrobimy taki zakątek roboczy tutaj, co ty na to?
Spoko.
Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca tego filmiku. Chciałbym podziękować także za tak fajny odbiór poprzedniego filmiku z Ark P V P. Przypominam o łapce w górze i subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku.